Dzień dobry Państwu. Nazywam się Katarzyna Marton-Gadoś, jestem pracownikiem Uczelni Łazarskiego, a dokładnie jestem wykładowcą przedmiotów ekonomicznych na Wydziale Ekonomii i Zarządzania Uczelni Łazarskiego. Dzisiaj chciałabym zająć się wspólnie z Państwem tematem inflacji. Temat na pozór bardzo trudny i rzeczywiście możemy go rozpatrywać bardzo wielowątkowo i bardzo obszernie. Ja chciałam pokazać Państwu, że nawet osoby, które niewiele wiedzą o ekonomii, mają szansę zrozumieć, czym jest inflacja. Zaczynamy. Zaplanowałam, że zajmiemy się trzema rzeczami. Po pierwsze, musimy wiedzieć, czym jest inflacja. Musimy w sposób dosyć taki prosty, intuicyjny odczuć, jak rozpoznajemy, że inflację mamy w kraju. Chciałam Państwu po drugie pokazać, w jaki sposób mierzymy inflację, jak to się robi z logicznego punktu widzenia. Oczywiście w rzeczywistości mierzenie inflacji bywa bardzo trudne, skomplikowane, wielowymiarowe i wielonarzędziowe, natomiast tutaj sama logika procesu mierzenia inflacji nie jest trudna. Najciekawszą rzeczą to oczywiście zastosowania tej informacji, tej wiedzy, którą Państwo, tej pigułeczki wiedzy, którą za moment Państwo dostaniecie, na kilku przykładach. Zrobimy takie przykłady, które pozwolą Państwu upewnić się w tym, że na pewno rozumiecie dobrze, czym jest inflacja. Także zapraszam, zaczynamy. Czym jest inflacja? Chyba taka najprostsza definicja inflacji to po prostu stwierdzenie, że jest to wzrost ogólnego poziomu cen w gospodarce. Jeżeli ceny w kraju rosną, no to znaczy, że mamy do czynienia prawdopodobnie z inflacją. Odczuwalnym efektem inflacji przez ludzi, przez przedsiębiorstwa jest spadek siły nabywczej pieniądza. Okazuje się, dochodzimy do wniosku w pewnym momencie, że te pieniądze, którymi dysponujemy i które do tej pory starczały na większą ilość rzeczy, nagle nie starczają na ten sam zestaw rzeczy. Inflacja jest mierzona. W każdym kraju istnieją instytucje publiczne, instytucje państwowe desygnowane tematowi liczenia najważniejszych wskaźników makroekonomicznych. Jednym z takich wskaźników jest oczywiście inflacja. U nas w Polsce mierzeniem inflacji zajmuje się Główny Urząd Statystyczny. To jest mozolna robota, bardzo ciekawa z jednej strony, wymagająca dużej wiedzy narzędziowej, ale również wiedzy z zakresu makroekonomii.
Tym nie będziemy się na dzisiejszych zajęciach zajmować. Pamiętajcie Państwo, że w każdym kraju istnieje taki urząd, który jest ekwiwalentem naszego Głównego Urzędu Statystycznego. Zawsze istnieje jakaś instytucja oficjalna, która dla danego kraju robi pomiary inflacji. Chciałabym jeszcze przez chwilkę pozostać przy tym slajdzie i spojrzeć jeszcze raz na definicję inflacji. Wydaje się bardzo prosta, składa się dosłownie z kilku wyrazów. Chciałam Państwu zwrócić uwagę na jedną rzecz. Zauważcie Państwo, że według definicji inflacja to wzrost ogólnego poziomu cen. Chodzi mi o to słowo ogólnego poziomu cen. Co to oznacza tak naprawdę? To oznacza, że jeżeli jesteśmy świadkami wzrostu cen jakiegoś dobra, jakiejś usługi, nawet jeżeli to dobro czy ta usługa wydaje